Mogę się wypowiadać na tematy sportowe. Z aspektu sportowego mogę powiedzieć tak. Zawodnicy, którzy zostali przesunięci czy zawieszeni w prawach zawodnika pierwszego zespołu, no właśnie odbyli rozmowę ze mną, przekazali swoje sugestie, ja im przekazałem swoje sugestie i dzisiaj o 12 będę podejmował decyzję. Jestem zbudowany tym faktem, że następuje przełom w zawodnikach i następuje, to znaczy dochodzimy do tego, że zawodnicy zdają sobie sprawę z tego, że w tym klubie będą zawodnikami i że trener będzie od podejmowania decyzji, a zarząd od podejmowania decyzji związanych z rozwojem klubu.
Przed panem trudne zadanie z budowania podstawowego składu, przygotowania składu na mecz z Concordią Piotrków. Kilku piłkarzy, trzech piłkarzy pan już stracił, czterech jest przesuniętych do zespołu rezerw, jeżeli dobrze pamiętam. Czy ci przesunięci do zespołu rezerw mają szansę na grę w sobotnim meczu?
Trudno odpowiedzieć na to pytanie. Wczorajsza gierka wewnętrzna była na bardzo wysokim poziomie. Pozostała grupa zawodników, która też regularnie grywała w pierwszym składzie Olimpii, pokazała wczoraj naprawdę ciekawy futbol, ale przede wszystkim futbol zaangażowania. Miło było patrzeć.
Czyli jest dla nich szansa. To nie jest tak, że oni zostali teraz przesunięci do zespołu rezerw i już na pewno nie zagrają w sobotę przeciwko Concordii.
Przed chwileczką powiedziałem, że zawodnicy dzisiaj o 10 byli u mnie i przeprowadzili ze mną rozmowę. Wykazują olbrzymią chęć powrotu do zespołu. Wykazują pewien element analizy tego, co się wydarzyło. Ja widzę w nich zmianę i to już jest na pewno pierwszy promyk w tej całej dyskusji.